Szanowni Państwo, to trzecia edycja konkursu Wolontariusz Roku.
Zapraszamy do zgłaszania kandydatek, kandydatów.
Abyśmy wszyscy zobaczyli, ilu mamy ludzi dobrej woli, wspaniałych w naszym powiecie oświęcimskich wolontariuszy, którzy codziennie niosą pomoc.
Proszę Państwa, pamiętajmy, ile wśród nas dzieje się dobrego. Pozwólmy temu dobru wypłynąć.
Działalność wolontaryjna ma to do siebie, że czasami o niej nie wiemy, nawet nader często, i jest wykonywana bezinteresownie. To ludzie poświęcają swój wolny czas, aby pomagać innym. W związku z powyższym zachęcam bardzo do udziału w tym konkursie, do zgłaszania kandydatur.
Proszę Państwa, tylko do 9 grudnia można zgłaszać kandydatury wolontariusza roku w kategorii indywidualnej dla dzieci i młodzieży do 19 roku życia, również w kategorii indywidualny wolontariusz, wolontariuszka, osoby dorosłe, a także wolontariat szkolny, wolontariat grupowy i wolontariat publiczności. Proszę Państwa, myślę, że dotychczas mogliśmy poznać dzięki temu konkursowi ludzi wspaniałych, dzięki którym dzieją się cuda. Cuda w zakresie serca wolontariusza, ale cuda również wśród tych, którzy są tym dobrem obdarowani. Pamiętajmy, dobro zwycięży. Czekamy na Państwa do 9 grudnia.